Ci ludzie czekają w kolejce po maski przeciwgazowe. Oni w tej wojnie nie biorą udziału po żadnej stronie. A mimo to ta wojna jest tu wszędzie, czuje ją każdy z nich. dwanaście lat temu było dokładnie tak samo, gdy trzydzieści dziewięć irackich rakiet spadło na przedmieścia Tel Awiwu. Dlaczego właśnie tu? Bo takie sobie miejsce wybrali do życia. Przeklęta ziemia obiecana. Erec Izrael.
Myśmy się tutaj znaleźli nie z naszej winy. Myśmy się tu znaleźli z winy niestety tego świata. Tak to było. Człowiek człowiekowi urządził taką straszną krzywdę i myśmy byli, no co tu mówić, tymi największymi ofiarami. Fakt. No i spadliśmy Arabom na głowę. To, ale nie z naszej winy. Ale z drugiej strony dla Arabów to to było, dla nas to to była zagłada, dla Arabów to było nieszczęście. No ale Arabowie nie mogą naprawić tego nieszczęścia, jeżeli nas wypchną z powrotem do morza. Tutaj trzeba podejść do tego logicznie, trzeba znaleźć drogę kompromisu. I to, i właśnie to yy, yy, powinni zrozumieć, powinni zrozumieć większość Izraelczyków, Żydów i także Arabów. A pod tym względem my możemy, ci na przykład yy, Izraelczycy, Żydzi, którzy są za pokojem, mogą mieć pretensje do Saddama na przykład. Bo Saddam w tej kwestii Irak występuje bardzo radykalnie, bardzo agresywnie. Izrael to jest jakieś nieporozumienie na, na mapie Bliskiego Wschodu, to jest jakiś, jakiś potworek, którego trzeba stąd wygnać, którego trzeba zniszczyć.
Koran, Święta Księga Muzułmanów. Każdy człowiek na świecie wierzący w Boga jedynego ma swoją świętą księgę. Chrześcijanie mają testament, Żydzi Torę, a my Koran. Wszystkie są świadectwem istnienia tego samego Boga, Jego słowa.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Zwalczaj tych, którzy przyszli walczyć przeciwko tobie.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
A gdy zechcą pozbawić się twojego domu i twojej ziemi, pokonaj ich i wyrzuć tam, skąd przyszli. Nie zdobędzie łaski ten, kto przemocy używa jako pierwszy.
للإسلام بيقول الله هذا الحكي. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم.
Przyjechałam do Izraela w pięćdziesiątym siódmym roku. Moja, moja mama, mój tata, siostra i brat. Mój tata mi zawsze opowiadał, co on przeżywał, bo on był w getto i moja mama też była w getcie. To on mi zawsze, to zawsze co, co on opowiadał, co on przechodził. Całe życie on nam dawał, co on, co ma się nie to, ma się
Właściwie wszystkie rozmowy w rodzinie w jakiś tam sposób zahaczały o Holokaust. To mi najbardziej utkwiło w pamięci z dzieciństwa w Polsce.
Idziemy zobaczyć ten bunkier. To jest miklat ciburi. Bunkier, jak się mówi ciburi? Publiczny. Te nowe domy, te, te co teraz budowali tam, to oni mają specjalny pokój. To jest zrobione z, be, z betonu, cał, całe siedem piętra zbudowane z betonu. A te, te domy, co przed dziewięćdziesiąt jeden, to są tylko, co mają tylko te bunkiery takie. Powiedzieli, że każdy może sobie zrobić w domu, nalepić na szkło takie papiery i później nalepić na to nylon i na drzwi tak samo zasunąć nylon i siedzieć tam.
לא, לא,
Podciągnij paski, paski podciągnij.
תנסה, תנשום.
Oddychaj głęboko. Wciągnij powietrze.
A, שמים את זה. Co myślisz, że nylon jest dobry na wojnę? Eee, W Ameryce skończyli wszyscy te nylony, tu mamy dosyć.
Nylon to jest...
A propos, to są nowe maski. To, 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 to ja dostałem to jakieś pół roku temu.
To może wiedzieć, roku...
Jakieś trzy cztery miesiące temu dostałem te maski.
jest, Tak, te maski są z dwa tysiące.
Tak.
Są nowe maski.
Nowe maski. Tak.
Wszystkie teraz są nowe już.
Tak, tak.
I teraz ja miałem nieprzyjemny wypadek, bo kiedy był, kiedy był alarm, to y, żeśmy się pomylili z maskami i moja żona wzięła moją maskę, a ja jak zwykle tam z roztargnienia nie otworzyłem ją. Ma, żona nałożyła tą maskę i prawie że się udusiła. Czuję, że nie ma powietrza, tak. A ja wtedy sobie przypomniałem, widzę, widzę i wtedy odkręciłem to. Nie, właśnie nie otworzyłem jej.
Nie. Nie, w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, jak ta wojna była, żeśmy jechali jeden dzień do Aszkelonu, mi się
Tak.
Nie?
zdaje. I była alarm w środku drogi. To ludzie tak jadą w maskami.
Ja tu mieszkałem o trzysta metrów stąd.
Gdzie?
ברחוב חירות.
Na, na ulicy Herut.
Gdzie? Jaki numer?
אתה יודע, בבתים הקטנים, בבתים הקטנים.
czterdzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć.
trzydzieści dziewięć, gdzieś tak.
Tak.
זה ליד זה.
To, tak, tak. I u mnie te ściany, były pęknięcia w ścianach.
Wiesz, gdzie ja mieszkałem? Ja mieszkałem na Rokach trzydzieści cztery.
No to blisko.
No tak, a do Napoleonu.
Tak.
Tam, tam mieszkałem, jak będzie.
To myśmy też to słyszeli i to, i to, i to wszystko się
No jak widziałem to, słyszałem, widziałem to.
העוגיות.
<laughs> zakołysało się nam to.
טובות, אה?
Wiesz, co tam upadło?
Ziemia się zakołysała.
Wesoło.
Tak.
אני מפחדת מאוד. אני נזכרת כאילו הכל עובר, חוזר אליי אחורה.
Bardzo się boję, bardzo. Dobrze pamiętam wszystko to, co zdarzyło się dwanaście lat temu, a przecież teraz mam większą rodzinę.
ואז אני מפחדת, מפחדת על היום יש לי נכדים, יש לי ילדים, נכדים קטנים.
Wtedy miałam tylko dzieci, teraz oprócz nich też wnuki.
אני רק חושבת איך הם ייכנסו למסכות, לממ"דים האלה, של, לכל כל הדברים ש, שזה הגנה בשבילהם.
Z drżeniem serca myślę, co się z nimi wszystkimi stanie. Choćby to, jak takie brzdące wytrzymają całe dni, może nawet tygodnie w maskach przeciwgazowych. Najmłodszy wnuk ma zaledwie trzy latka. Jak taki maluch w tym wytrzyma?
ילד בן שלוש הוא לא יכול להיכנס לממ"ד, זה קשה מאוד בשבילו.
Nie wiem, jak to będzie, co się tu będzie działo.
Nie boję się śmierci. Zastanawiam się, czy śmierć nie byłaby lepsza od takiego życia. Oddaję je Allahowi pięć razy dziennie, zawsze rozpoczynając modlitwę. Proszę go o to, aby przyjął mnie do siebie i zaopiekował się moimi dziećmi. Nie straszny mi więc ani Saddama rakiety, ani izraelskie czołgi. Co komu pisane, to będzie. Jeśli przyjdzie śmierć, przyjmę ją z pokorą i spokojem. A Żydzi? Żydzi się boją, bo ich sumienie gryzie. Czują się winni. Ten, kto nic nie ma na sumieniu, nie ma powodu się bać. Ja się niczego nie boję, bo nic złego nikomu nie zrobiłem.
בשעה שבע וחצי גיסתי, הבת שלה התקשרה ואמרה לי שאימא, שאימא שלה לא מרגישה טוב, שאנחנו נבוא קצת, שנהיה ביחד.
Był koniec stycznia dziewięćdziesiątego pierwszego roku. O siódmej trzydzieści wieczorem zadzwoniła córka szwagierki. Prosiła, abym do niej przyszła, bo jej mama źle się czuje. Szwagierka ma raka, wymaga opieki.
אני ירדתי עם המסכה, לקחתי ואמרתי לבעלי, בואו, מקסימום מה יכול לקרות?
Powiedziałam, dobrze, zaraz przyjdę i nie wiem, coś mnie tknęło, bo zaczęłam prosić męża, aby ze mną do niej poszedł.
לא יקרה לנו כלום, אם לא קרה עד עכשיו, לא יקרה לנו כלום.
Wzięliśmy maski przeciwgazowe. Pamiętam, zastanawialiśmy się, pojechać autem czy pójść pieszo.
אנחנו לקחנו את המסכה, אני ובעלי, וירדנו לאוטו, האוטו עמד בחנייה, בעלי עוד אומר לי, את רוצה ללכת ברגל או באוטו?
Szwagierka mieszka niedaleko, w końcu poszliśmy. Zdążyliśmy do niej wejść, gdy przybiegł jej mąż, krzycząc, że słyszał w radiu ostrzeżenie przed atakiem.
אמרתי, לא, בואו נלך באוטו יותר טוב ממה שללכת ברגל.
Alarm, alarm, wykrzykiwał.
הלכנו באוטו, שמנו את האוטו, נכנסנו לבית של גיסתי, לא עובר שתי דקות, שתי דקות לא עבר, אנחנו שומעים אזעקה.
Ale on jeszcze nie zna dobrze hebrajskiego, więc zaczęliśmy się z niego wyśmiewać, że nic nie zrozumiał. Po chwili jednak usłyszeliśmy syreny i zamknęliśmy się w specjalnie przygotowanym pomieszczeniu.
אבל
To, że zdecydowaliśmy się tam wejść, uratowało nam życie.
החבר של גיסתי אומר, יש אזעקה. אנחנו אמרנו לו, אתה לא מבין כלום, מה פתאום, זה לא אזעקה, אתה לא מבין, אתה לא מבין עברית. ופתאום אנחנו שומעים, כאילו ממש נפתחת, נפתחה הדלת, והסקאד נכנס לתוך הדלת והתפוצץ בחצר.
Dosłownie po chwili usłyszeliśmy potężny huk. Widziałam, jak ściany się walą. Pocisk dosłownie przeorał całe mieszkanie, tuż obok miejsca naszego schronienia.
עם הזה.
פתאום היה שקט, אני מס... פתאום נזכרתי שיש לי את התאורת חירום, את יודעת, אור, חשמל, אבל את יודעת, על בטריות.
Pełznąc po ziemi zaczęłam szukać latarki. Szwagierka w tym czasie krzyczała w niebogłosy, że jej mąż zginął. Wzywała pomocy, ale nikogo w pobliżu nie było.
התחלתי ככה, ככה בחושך, מצאתי אותו.
Wszyscy pochowani w schronach. Próbowaliśmy wyczołgać się z ruin.
מצאתי, הדלקתי, מה אני ראיתי?
Nie wiem, jak długo to trwało, pięć minut, a może godzinę.
כל הבית, זאת אומרת, לא הספקתי לראות ממש את הכל, אבל את יודעת מה שהספקתי.
W końcu znalazłam tę cholerną latarkę. Zapaliłam i serce podeszło mi do gardła.
ואני מסתכלת, זאתי יצאה החוצה, התחילה לצעוק, בעלי מת, בעלי מת.
Mieszkania nie było, po prostu zniknęło. Rakieta wywaliła ścianę frontową. Po mieszkaniu została tylko ogromna dziura pełna gruzu i połamanych sprzętów.
החתן שלי הצליח לצאת, למה? הדלתות, הכל הכל נפתח.
אח שלי היה זרוק למטה, עזרא, זה שהיה פה היה זרוק על הרצפה.
W jaki sposób udało się nam wszystkim przeżyć, do dziś nie potrafię zrozumieć. Mój brat cały we krwi leżał na podłodze bez ruchu.
על הרצפה, והיה עזרא, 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 לא דוברים ולא היה, לא שמענו כלום.
Odłamki trafiły mnie w tył głowy. Lekarze mówią, że uszkodziły mózg. Dziwili się, że przeżyłem. To cud, usłyszałem kiedyś od jednego z nich.
אני פה, פה, אני בלי, פה היה לי ניתוח ראשון, מבינה?
Ja oberwałam tu. Cały bok pod ramieniem miałam rozerwany.
ואני בדיוק בטיפולים, ואסור היה לי לקבל תרופות או כדורים או זריקות.
Musieli mnie szyć bez znieczulenia, bo mam raka i właśnie wtedy byłam w trakcie chemioterapii.
פה, מפה, הנה, מפה עד פה.
זה מה, מה אפשר לעשות?
Co zrobić?
זה הגורל שלנו.
Taki już nasz los, takie życie.
הגורל הוא עצוב. bardzo קשה מאוד, קשה מאוד. אני עכשיו במצב הזה, אני, אני, זה כבר, זה כבר השיא.
Strasznie trudno to wszystko wytrzymać. Czuję, że doszłam do ściany. Boję się, że się kompletnie załamię. Gdyby nie mąż i dzieci, nie dałabym sobie rady.
אני החלטתי שאני עוזבת, אני לא נשארת.
Mam już dosyć tego ciągłego strachu, tych ciągłych chwil pełnej bezradności, bo nic nie można poradzić.
כל פעם שאני נזכרת זה כואב לי מחדש. מאוד נרגשת מזה.
Nic nie można poradzić.
Hussein dobrze zrobił, posyłając im parę rakiet. Zasłużyli na to. Przynajmniej w takiej chwili poczuli się tak, jak my się czujemy przez całe nasze życie. Bardzo dobrze im tak.
Oni mają schrony i maski przeciwgazowe. Ja mam Boga, który nade mną czuwa. Maski i schrony są tylko dla Żydów, nie dla nas. Im schrony buduje państwo, nam to państwo funduje co najwyżej kule. Ja po maskę nie chodziłem prosić, bo wiem, co usłyszeli ci moi znajomi, którzy naiwnie sądzili, że tak jak wszystkim Żydom, im również maska się należy. Sprzed punktu dystrybucji masek zwyczajnie ich przepędzono, strasząc, że jeśli jeszcze raz przyjdą, to zostaną aresztowani.
إن صدام حسين يضرب إسرائيل. والله بدون شك فيش واحد بيحبهم.
Nie ma dobrych Żydów.
أبدا ما في واحد بيحبهم على الأعمال اللي بيعملوها فينا.
Wszyscy są winni. Jedni nas gnębią, inni ich wspierają. Nikt się nie sprzeciwia.
وإحنا زي اللي بيقولوا يعني في القرآن يعقوب وإسماعيل آه إخوة، ها يعني إحنا أولاد عم، إحنا واليهود أولاد عم، فكيف بيعملوا فينا العمل هذا؟
Z wygody. Wszystkich nie znoszę. Przyjdzie czas, kiedy zapłacą za naszą krzywdę. Przyjdzie taki czas.
אני אגיד לך את האמת, אני, בשבילי הם כולם בני אדם, אבל המצב מביא אותך לדבר כזה.
Nie mam w sobie nienawiści. Do nikogo, do Palestyńczyków też nie. Przecież to też ludzie.
כל יום נהרגים, כל יום יש לנו פיגועים, דריסות.
Nie można nienawidzić człowieka, którego się nie zna. Nienawidzi się za coś. Mogę więc czuć nienawiść do konkretnego terrorysty, zamachowca, który chce pozbawić mnie czy kogoś z moich bliskich życia.
אני, כשיש פיגוע, אני כולי נרגשת מזה, אני נזכרת בעצמי. אחותי בשנות שישים ושמונה, היא חזרה מארצות הברית, ובאה לבקר אותי, אני גרתי בדירה אחרת, ואחותי חזרה מארצות הברית ובאה לבקר אותי, והיא באה לתחנה מרכזית והיא נפצעה, היא, היא נפצעה, היא קיבלה רסיסים בחזה, והיא הייתה פצועה קשה מאוד.
Kiedyś przyjechała z zagranicy moja siostra. Pojechała na dworzec. Zrządzeniem losu akurat w tym momencie, gdy niedaleko wysadził się w powietrze jakiś Palestyńczyk. Została ranna. Do tego terrorysty czuję nienawiść. Do niego i do tych, którzy go tam wysłali.
וזה מפיגוע, זה פיגוע חבלני.
Ale nie do Bogu ducha winnych ludzi, tylko dlatego, że są Arabami.
ועד היום היא סובלת מהרסיסים. אין מה לעשות.
Wszyscy jesteśmy ludźmi.
לפי ההיסטוריה, אנחנו אלפיים שנה מחורבן בית המקדש הגענו לעיראק.
Urodziłem się w Iraku. Nie wiem, czy wiesz, że Żydzi w Iraku byli od dwóch tysięcy lat.
זה לפי היסטוריה. אני נולדתי בעיראק, אבא שלי נולד בעיראק, סבא שלי נולד בעיראק,
Tam się urodził mój ojciec i mój dziad. Nie przypominam sobie jakiegokolwiek najdrobniejszego incydentu z tamtejszymi Arabami.
ואנחנו חיינו עם הערבים בצורה הכי טובה בעולם. לא היה לנו שום בעיות בעיראק עם הערבים.
Nie przypominam też sobie, aby o czymś takim opowiadał kiedykolwiek mój ojciec albo dziadek.
שר המשפטים היה יהודי, שר הבריאות של הבית חולים היה יהודי.
Nigdy nie było żadnych problemów. Wyobrażasz sobie, że nawet był czas, kiedy irackim ministrem zdrowia był Żyd.
יהודים ניהלו את כל המדינה בעיראק,
Iracki Żyd. Dziś to przecież nie do pomyślenia.
והתחילו הבעיות כשקמה מדינת ישראל,
Problemy zaczęły się, gdy powstało państwo Izrael. Wówczas z Iraku wyjechaliśmy.
ושבאנו לישראל.
Nie dlatego, że chcieliśmy. Musieliśmy wyjechać. Zmuszono nas do opuszczenia kraju, w którym moi przodkowie żyli od wieków.
אז התחילו הבעיות, אבל כשהגענו למדינה פה, היה שקט, חיינו עם הערבים, לא היה לנו שום בעיה עם הערבים. אמת, היינו נשארים, אם לא הייתה קמה מדינת ישראל, היינו ממשיכים וממשיכים לחיות בעיראק, והכל היה ממשיך להיות בסדר עוד אלפיים שנה.
Myślę, że gdyby nie było państwa Izrael, nadal mieszkalibyśmy spokojnie w Iraku. Nie byłoby tych wszystkich dramatów, tego cierpienia po obu stronach.
וגם ליהודים שתהיה איזו מדינה, מה שהחליטו באומות המאוחדות, United Nations.
Nie znaczy to wcale, że jestem za likwidacją własnego państwa. Byłbym chyba ostatnim, który by się na to zgodził. O własnym państwie Żydzi marzyli dwa tysiące lat.
ועד שקמה המדינה, אז באו יהודים מכל מיני מקומות בעולם, ניצולי שואה, שהרגו להם את כל המשפחה.
Również ci mordowani w czasie wojny. Miliony tego nie doczekały. Z piętnastoosobowej rodziny zostawał przy życiu jeden człowiek.
לא נשאר להם אף אחד.
Tak było często.
ואני מכיר הרבה אנשים כאלה,
Przyjeżdżał tu z nadzieją na koniec koszmaru i co?
שלא נשאר להם כלום.
Zamiast pokoju mamy nieustającą wojnę.
מ-ארבעה עשר ילדים נשאר ילד אחד.
Bomby eksplodujące pod naszymi drzwiami, spadające na głowę rakiety.
אז היום, שקמה המדינה, רוצים לחיות בשקט.
Mamy arabską nienawiść.
Ja doskonale rozumiem przyczyny takiego stanu. Ponad pięćdziesiąt procent ludzi bezrobotnych. Nie mają środków do utrzymania. Niesamowicie poniżeni. Przecież myśmy właściwie po tego półtora miesiąca, podczas tego półtora miesiąca, kiedy były te skady, kiedy siedzieliśmy w tych pokojach, to myśmy częściowo odczuli, co to znaczy godzina policyjna i co to znaczy być przez miesiące zamknięty w swoim, w swoim mieście, w swojej dzielnicy. Na przykład taki mieszkaniec Hebronu, tam jest sto czterdzieści tysięcy Arabów i osiemset Żydów, osiedleńców. No jak on nie może nie nienawidzić tych? Ja to rozumiem. Ale z drugiej strony to nie jest tak, że ja to rozumiem i wybaczam. Bo ja uważam, że on sobie sam strzela w nogę.
On sobie sam strzela w nogę, dlatego że terrorem on tego nie rozwiąże, bo on musi mnie dać szansę na życie. Jeżeli ja nie będę miał wyjścia, to on nie będzie miał wyjścia. Jeśli on nie będzie miał wyjścia, to ja nie będę miał wyjścia.
كان في شخص في عندنا في البلد على الهبلة شوية، هبيلة شوية، صدق يعني مش نقول انهم رجال وزلام وهات إيدك هات كذا، السلاح اللي في ايدهم خلاهم زلام، وجواسيس العرب، خيانة زعماء العرب، هذا اللي خلت إسرائيل تصير زلام.
Wiesz, ile mam dzieci? Piętnaścioro. Siedemnaście osób w jednej izbie. Dzień po dniu. Mógłbyś tak żyć? Parę lat temu chciałem dobudować jeszcze jedną izbę. Powiedzieli mi nie, nie masz prawa nic budować. Jeśli to zrobisz, nazajutrz zburzymy.
يعني كان واحد سابقا بقول لك هو هذا الهبيلة، كانوا يجوا سواح على عين بكتير،
Czy wiesz, dlaczego odmawiają mi prawa życia człowiek? Bo nie uważają nas za ludzi. Dla Izraelczyków jesteśmy bydłem, śmieciem, którego trzeba się jak najszybciej pozbyć.
كان يلاقيهم هذا الهبيلة بعصاية، يكونوا سبعين ثمانين واحد، كان يظل يلطس فيهم تيوصلهم مسافة اثنين كيلو وهو لحاله.
Czy wiesz, że żaden z moich synów nie ma pracy? Wiesz dlaczego? Bo praca jest tylko dla Żydów. A przecież to jest nasz kraj, nasza ziemia.
بالنسبة للشغل، الشغل مش مش بس أولادي يعني متضايقين، يعني الشعب عام، يعني الكل متضايق، مضغوط، محشور.
W takiej samej sytuacji są w tej wiosce wszyscy. Wyobrażasz sobie, że spośród kilkuset mieszkających tu ludzi nikt nie ma pracy?
حتى لو صح له واحد له صديق مثلا صاحب يهودي وقال له تعال بالله اشتغل لي هالبستان أو اشتغل لي كذا أو كذا، فبسحب حاله وبيجي طالع بده يروح على صاحبه اللي ضرب له تليفون قال له تعال بالله في عندي شغله تعال سوي لي إياها.
Nikt nie pracuje, a przecież wszyscy chcą żyć. Za co? Skoro nikt nie ma ani grosza. Jak można kochać kogoś, kto nie pozwala ci zarobić na życie, kto nie wypuszcza cię całymi miesiącami z domu, kto nie pozwala ci zbudować dachu nad głową? Gdzie mamy się podziać? Spać pod gołym niebem? Co mamy jeść?
بيلاقوه حرس الحدود، بيلاقوه على منطقة بيقولوا لها الولجه.
Moje dzieci są głodne. Za to mamy Żydów kochać?
والله بعتقد لا.
Nie umiem pozbyć się nienawiści.
ليش؟ لأنه اندموا، اندموا إلنا، يعني اندموا إلنا، اقتلوا أولادنا، ذبحونا.
Zbyt głęboko we mnie tkwi. Potrzeba pokoleń, aby ją wykorzenić. Potrzeba dobrej woli z obu stron, a tej po ich stronie nie widzę.
فهالكيت أنا بقول لك يعني على المكشوف، يعني ما في واحد انقتل صاحبه أو قرابته أو ابنه أو كذا إلا بده ينتقم من إسرائيل.
I nawet już nie oczekuję.